Witam na pierwszych zorganizowanych przez W R S Sport dniach powitania lata. Chcieliśmy dać możliwość spędzenia pierwszych dni, powitać lato właśnie w atmosferze sportu, w atmosferze samochodów, które są za nami, dlatego Motor Show Sport.
Przyjechaliśmy tutaj z kilkoma takimi rarytasami motoryzacyjnymi, aby młodzi i starsi mogli swoje oko nacieszyć. Przede wszystkim też wyszliśmy z ofertą do potencjalnych klientów, jeśli ktoś chciałby zadbać o swój samochód.
Przyjechaliśmy tutaj z gromadką dzieciaków, jak i bardziej doświadczonych zawodników, takich jak ja na przykład, czy będzie to również Tymoteusz Jakubowski, już medal na Mistrzostwach Polski, dużo doświadczenia, także chcemy tutaj pokazać troszkę e, naszego kunsztu, zachęcić również ludzi do e, brania udziału, zarówno czy to rekreacyjnie, czy bardziej sportowo e, w boksie, no i pokazania, że ten sport to nie tylko bijatyka, ale również wielka przyjemność i sposób na odstresowanie.
Mamy taką tradycję, że przeprowadzamy treningi na wakacje, więc zapraszamy również wszystkie dzieci do skorzystania z darmowych treningów, które będą właśnie w lipcu u nas w Akademii. Nasza Akademia chce być takim nowym podmiotem na rynku i staramy się konkurować z najlepszymi akademiami. Mamy świetny obiekt, który myślę, że możemy się pochwalić na skalę Polski. Wydaje mi się, że może nie być nawet takiej akademii w Polsce, która ma takie warunki treningowe, co myślę, że stanowi dla nas również przewagę nad innymi akademiami. Dlatego tym bardziej, nawet ze względów infrastrukturalnych, jeżeli dzieci chcą się rozwijać w naprawdę dobrych warunkach i czynić progres, serdecznie zapraszam do naszej akademii.
Nasza szkoła oferuje nauczanie w małych, szesnastoosobowych klasach, gdzie uczymy się głównie w języku angielskim. Język wykładowy to właśnie język angielski. Jest to również nasz język środowiskowy, w którym nasi uczniowie porozumiewają się między sobą, na przykład na korytarzach podczas lekcji czy z nauczycielami. Oferujemy również bardzo bogaty program zajęć pozalekcyjnych, takich jak taniec, wspinaczka, akrobatyka, math, science i tak dalej.
W naszej akademii stawiamy również na jakość, tak samo jakość treningów, dlatego nasi trenerzy posiadają odpowiednie kwalifikacje, yy, można powiedzieć, yy, jako, jako właśnie licencjonowani trenerzy UEFA.
Wiek w ogóle nie jest ważny, tak naprawdę boks można zacząć już od, od maleńkości, nie ma też limitu górnego, górnego, że ktoś osiągnął przykładowo czterdzieści lat już nie może. Boks jest według mnie dla każdego.
Naszą szkołę na pewno wyróżnia innowacyjność. Jesteśmy jedyną taką szkołą na Podkarpaciu, w Polsce, myślę, że nawet w Europie, która posiada innowacyjne sprzęty i sale lekcyjne, takie jak sala wirtualnej rzeczywistości V R, sala squash. Mamy basen również w naszym budynku, gdzie uczniowie korzystają z niego dwa razy w tygodniu.
a także sale lekcyjne, które są wyposażone w najnowsze interaktywne tablice multimedialne.
Udało się nam zgromadzić kilku fajnych partnerów, sponsorów i patronatów.
Przyjechaliśmy reprezentując markę Joma Sport. Jest to jedna z największych marek odzieży sportowej na świecie. Jesteśmy tutaj, ponieważ współpracujemy z miejscowym ośrodkiem. Razem chcemy na całym Podkarpaciu wspierać sport i rozwijać go na tym terenie.
Nasza marka współpracuje z wieloma światowymi klubami, takimi jak Villarreal, Hoffenheim, włoska Pescara, Brentford i wiele innych. Tutaj w Polsce reprezentujemy reprezentację żużla, piłkę ręczną i również wiele innych klubów, także rozwijamy się i chcemy się nadal rozwijać jako światowy potentat odzieży sportowej.
Zapraszam wszystkich, którzy nie wiedzą, jak spędzić dzisiejsze popołudnie i wieczór. Na pewno będzie fajna zabawa, dużo atrakcji, moc wrażeń i dużo, dużo prezentów.